Jest tyle pań i panów, którzy może pamiętają te lata. W 64. byliśmy na Kubie, a potem z Hawany popłynęliśmy na Wyspę Skarbów, na wyspę Pinos, na wyspę, która leży pod Kubą. I tam na statku Piast ładowaliśmy grejpfruty, gdy nagle podpłynęła łódź do nas. I worek nam wrzucono na burtę. Jeden worek, drugi worek, patrzymy, a to prezenty. I z dołu krzyczą Kubańczycy, żołnierze, że to prezenty od komendanta tej wyspy. Komendanta wyspy? Tak, kochani, prezenty to był prosiak, prosiak dla nas i langusty. I wtedy wyprowadziliśmy beczkę, beczkę wina na pokład, ubraliśmy się po piracku i zaśpiewaliśmy piosenkę piratów, czyli Wyspę Skarbów, bo Pinos to właśnie Wyspa Skarbów. A muszę powiedzieć, że ta wyspa była nieciekawa, bo była podzielona murem. Z jednej strony tego muru było więzienie przeciwników Fidela Castro, zamkniętych na szczęście z całymi rodzinami, a z drugiej strony pilnowali ich żołnierze. Tak to było, nie uciekną, kochani, nie, bo wkoło jeszcze krążyły rekiny. Także to jest Wyspa Skarbów, a my piraci. I wtedy właśnie tak z Lechem zaśpiewaliśmy jego piosenkę.
To ja śpiewam, no to ja śpiewam, on dodaje.
Twoja piosenka teraz.
No moja piosenka, tak, to jest, uwielbiam. To jest piosenka.
Żarlotka z dala się wynurza, trupia czaszka, dwa piszczela wskos. Na pokładzie same zabijaki, brudna szata i stargany włos. Komu taki widok się ukaże, ten ze śmiercią musi zawrzeć ślub. Statek to piraci, to okręt krwawych braci, żegnaj, luba, ukochana ma. Bo to statek krwawych braci, to symbol przemocy i łez. Szaleńcze, zejdź mu z drogi, Bo gdy cię ujrzy, to marny jest twój los. Bo to statek krwawych braci, biada temu, ktoś po niego wpadł. Lepsza śmierć z własnych rąk niż piraci. Żegnaj, luba ukochana ma. A po walce obok kart i wina, przy podziale słychać szum i gwar. Komu udział przypaść ma dziewczyna, kto z nią zazna pierwszy życia czar. Wokół słychać pożądliwe głosy, każdy by ją pierwszy poślubić chciał. Senior zamknij oczy, nóż we krwi żebroczy, żegnaj, luba ukochana ma. Bo to statek krwawych braci, to symbol przemocy i łez. Szaleńcze, zejdź mu z drogi, bo gdy cię ujrzy, to marny jest twój los. Bo to statek krwawych braci, biada temu, ktoś po niego wpadł. Lepsza śmierć z własnych rąk niż piraci. Żegnaj, luba ukochana ma.